Witam, z tej strony Maxim 1890. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek postanowiłem się przyjrzeć grze, programowi, który od dłuższego czasu mnie interesował. Z racji, że na PC zawsze lubiałem gry MMORPG. Tutaj mamy coś takiego, tym bardziej jest to darmowe. Możecie sobie wejść na PlayStation Store'a, zastać sobie małego klienta w postaci 33 mega. Ale nie łudźcie się, od razu na dzień dobry przy pierwszym uruchomieniu dociągnie Wam się paczka 900 megowa. Jak widzicie tutaj po grafice jest to taka bardziej grafika dla dzieci, taka rysunkowa. Mamy możliwość wybrania tutaj z czterech jakby, nie wiem, postaci raz. Tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, powiedzmy wróżka rodzaj żeński, wróżka rodzaj męski, czy tam motylek. Tutaj mamy człowiek rodzaj żeński, człowiek rodzaj męski. Wybierzmy sobie faceta. Mamy możliwość skustomizowania, wybrania sobie swojego imienia, tutaj wpisywania z klawiaturki lub wybrania tego, co tutaj mamy. Ja na szybko pokażę Wam, jak tu wygląda ten system. Jest tu tego dość trochę. Przejdźmy tutaj na literkę M od Maxim, bo nie chce mi się tutaj pisać na tej klawiaturce. Jak widzicie, przy okazji jest tego dość dużo. Niech będzie Max. I tutaj nazwisko śmiesznie zrobione, bo jest zrobione z dwóch członów. Możemy sobie wybrać pierwszy człon, powiedzmy Burning, nazwiska, drugi Bandit, powiedzmy Max Burning Bandit. Zobaczymy, czy takie imię jest wolne. Program nam to sprawdzi, jest wolne. Tutaj sobie wybieramy odcień skóry. Wybierzmy sobie perłową. Styl włosów. Jak widzicie, nie ma tego dużo. A wybierzmy sobie coś takiego. Kolor włosów. Tutaj mamy kolor oczu. Czy mamy mieć jakiś zarost? Wybierzmy sobie, że nie. Dość ciekawe tutaj jakieś rysunki na twarzy, nie wiem, tatuaże, rysunki. Dam sobie bez faceplanta. Możemy sobie wybrać tutaj podstawowe jakieś ciuszki. I profil twarzy. No, wybierzmy sobie taki najbardziej przypominający Europejczyka. Zaakceptujmy tą postać. No i nam się to chwileczkę wczyta. Wejdziemy tutaj do głównego lobby. Także sekundkę.
No jeszcze chwilę musimy poczekać. Troszkę nam się te pierwsze wczytywanie tutaj to troszkę trwa. No powiem szczerze tak, no z tego co widziałem tutaj po trailerze, możecie sobie preview zobaczyć, zanim zaczniecie ściągać na PlayStation Store. Jest to taki dość casualowy tytuł, ale coś tam walczyć można, są jakieś tam wyścigi, są jakieś zawody w cudzysłowie, mamy tutaj jakiś mining, cooking, tego typu rzeczy. Tutaj pokazują nam, jak mamy mniej więcej rozłożone przyciski. Na geometrycznych mamy jakiś super atak, cofnięcie jakiejś decyzji, skok i rozmowa lub akcja. Emoty mamy na prawym górnym. Na prawym dolnym mamy zabierz mnie tam, co zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Start menu pod startem, wiadomo. Zresztą zobaczycie to zaraz, nie będę tutaj omawiał, sobie wejdziecie sami. I tak, mamy tą naszą postać. Tego naszego Maxima, czyli Maxa Burning Bandit, palącego bandytę. Jak widzicie, tutaj ktoś chce nas dodać do przyjaciół. Ja zrezygnowałem. Latamy sobie tutaj płynnie. Dość to płynnie wygląda, wszystko jest takie bajkowe, cukierkowe. Teraz sobie posprawdzamy przyciski. Na selekcie mamy coś takiego, włącza nam się takie osobne menu. Możemy sobie poczytać, zobaczyć sobie tutaj swój ekwipunek, co mamy założone na głowie i tam ogólnie wszystkie te rzeczy. Możemy sobie zobaczyć, co mamy z rzeczy do konsumpcji, jaki mamy staw ogólnie tutaj. Ja tutaj powiem szczerze, pierwszy raz też tą grę widzę, cały czas mnie ona zaciekawiła ogólnie, bo tak jak mówię, bardzo lubię MMORPG. Jest tego dość dużo, dużo jest tutaj, widzę, w kłódkach pozamykane, nie wiem, albo będzie to rozwiązane na zasadzie mikropłatności, jak macie w grach typowo przeglądarkowych lub tych darmowych MMORPG-ach, albo gdzieś tam to będziemy zdobywać, odblokowywać, nie mam pojęcia. Być może zrobię jeszcze kilka takich gameplay, jak coś będę więcej wiedział o tej grze, będę miał więcej czasu i tutaj sobie zerknę. No, radzę się zainteresować tym, no po pierwsze, że nie mamy MMORPG-ów, a na bezrybiu i rak ryba, a dwa, jeżeli to jest za darmo, nie ma żadnego abonamentu, czemu by nie? Wzięliśmy jakiegoś questa, gdzie mamy porozmawiać z Rainą Rush. Weźmy sobie jeszcze jednego questa od Harolda.
Ok. I co tutaj my mamy pod tą R2, o której chciałem Wam tutaj pokazać? Naciskamy R2 i automatycznie nie musimy szukać jakiejś ścieżki do danego questa, jak nie chcemy sobie sami biegać. Tylko postać z automatu biegnie nam właśnie do wyznaczonego celu. My sobie w międzyczasie możemy się porozglądać. Tutaj te teksturki są, wiadomo, uproszczone, biedne, ale dobrze, że taki bajkowy styl, bo nie musieli się napracować zbytnio. Rozmawiamy tutaj z panią i pierwszego questa mamy zaliczonego. Jak to bywa w grach MMORPG. Na początku questy uczą nas ogólnie samej gry. Wykonujmy tutaj tego drugiego questa. Mamy porozmawiać z Chadem Fast Fluterem. Mamy 190 metrów do Chada. Możemy oczywiście przerwać w każdej chwili tutaj ten bieg. O, jakieś samochodziki widzę. Jakiś tor. Będzie można tu później zajrzeć, bo z racji tutaj tego prewiewu. Dobra, rozmawiamy. Tutaj znowu mamy porozmawiać z kilkoma osobami. Z Mustang Alem. Poszukamy go tutaj. I z Wrecking Crew. Tutaj mamy gościa od Wrecking Crew. Nie ten. Ok. Możemy sobie kupić oczywiście, tutaj widzę jakiś z energią potionek. Coś nam się tutaj wczytuje. I to ostro nam się wczytuje. No musimy poczekać. Jak widać, nie jest to jakoś rewelacyjnie wszystko zrobione. Ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o darmową rzecz, tutaj możemy sobie kupować za polskie złoty, czyli witajcie mikropłatności i wyciąganie od nas kasy.
I co? I łączy nas tutaj z PlayStation Store'em. Ja zrezygnuję, nie wejdę do tego, bo nie mam zamiaru tutaj płacić w tej chwili. No i zacznijmy tego questa tak na szybko. Zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli robić w tym questie. Sterowanie mamy na D-padzie lub na lewym tym. Analogu, skok, turbo boost, accelerate i brake. OK. Demo Derby Driver. Czyli mamy rozwalić chyba tego gościa z tego, co tutaj wnioskuję. Oczywiście z boostem mamy większy power. Z mocniejszą siłą możemy go tutaj uderzyć. Dobra, wygraliśmy z tego, co tutaj widzę. No taki samouczek, więc podejrzewam, że na początku tutaj nie jest zbyt trudno. Na pewno zabawa się zacznie, jeżeli tutaj będziemy z jakimiś graczami grać. Lekko go przyhaczyliśmy. My też tutaj widzę jakiś damage. No i tutorial żeśmy przeszli. Zdobyliśmy tutaj jakieś punkciory. No tutaj ogólnie mamy doczytywanie pomiędzy tymi questami. Jeszcze spróbujemy czegoś innego. Widzicie, jest to takie popierdółkowate, jest to proste, ale myślę, że tutaj i dzieci mogą się w to bawić, choć jest mnogość tutaj tych ustawień, tych funkcji. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak wygląda interfejs. Niech to się znowu wczyta. Jak widzicie, mamy czat, gdzie możemy pisać. Mamy szybki czat, czyli gdzieś tam podstawowe zwroty, które możemy tutaj wyrażać. Mamy tutaj różne właśnie emoty. Jakiś sweet moves, get down, zobaczymy. No i sobie nasza postać tańczy, czyli stricte tak jak we wszystkich MMORPG-ach. Lecimy tutaj z powrotem do tej wioski. Jeszcze może zdążę Wam pokazać jakąś walkę. Przejdźmy może tutaj.
Jobs. Widzicie, możemy się tutaj uczyć jako w dużo tutaj zawodach. Możemy jako ktoś, kto tam przygody jakieś wykonuje, tutaj jako łucznik, jako kowal, jako szef kuchni, jako właśnie tutaj ten kierowca, jako rybak, jako gwiazda futbolowa, jako lekarz, jako ninja nawet tutaj widzę, tak wybiórczo, jako listonosz, jako wojownik, jako czarownik. Jest tego trochę, jest to dość tak słodko zrobione, typowo dla dzieci, także tutaj zbytniej przemocy nie uświadczycie. Wróćmy tutaj do tej głównej wioski. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. Oczywiście znaczki PlayStation Store'a, czyli kup mnie za prawdziwą kasę. Tutaj co się dzieje? Jakieś zwierzątka oczywiście możemy też kupować, bo możemy mieć i mounty, i możemy właśnie jakieś zwierzątka tutaj kupić czy wygrać. Lećmy tutaj do tego Heavy Escape, czyli powalczyć z niedźwiedziem, póki jeszcze mamy minutę 30, może zdążę, pokażę wam kawałek walki. Nie nastawiajcie się, że jest to World of Warcraft albo Lineage, albo <laughs> tego typu gry. Bo tak jak mówię, jest to wszystko w uproszczeniu. Będziemy tukli niedźwiedzia. Mam nadzieję, że to się wszystko zdąży zrobić, bo została minuta. Jak widzicie, musimy pomóc gościowi, który tutaj ucieka przed niedźwiedziem. No i walka wygląda w ten sposób, że mamy zwykły cios, trzepnij niedźwiedzia. Niedźwiedź się wyłożył. Mamy tutaj oczywiście możliwość skakania i mamy cios specjalny. Troszkę tam chrupie, nie powiem. Energia nam spada, lewy górny róg to jest nasza energia, nasz level. Manę też mamy, którą zużywamy tutaj na special moves. Jak widzicie, na D-padzie mamy potionek do many i potionek do życia. Użyjmy sobie tego potionka do życia. Oczywiście jak nic nie robimy, energia też nam powoli się odnawia. Dobra, wyłożyliśmy tutaj niedźwiedzia i leczmy się. Ja tutaj nie będę biegał, tylko będę go tłukł i się leczył, żeby zdążyć w tym gameplayu. Ja się z wami żegnam. Jak możecie i macie ochotę, sprawdźcie sobie tą grę. Trzymajcie się, na razie, hej.